Cześć. Jak w każdy piątek witam Was bardzo serdecznie w stałym cyklu felietonów pod wspólnym tytułem Rozmowy dokończone Piotra Jastrzębskiego. Tym razem nie opowiem Wam żadnej antykapitalistycznej historii. Wszelkie sprawy dotyczące społecznej milicji, o której dwukrotnie mówiłem w poprzednich audycjach, chwilowo zawiesimy, za co Was serdecznie przepraszam, ale obiecuję, że wrócimy natychmiast po moim powrocie z rejonu Górskiego Karabachu. Tak, wybieram się tam. Ostatni tydzień to był taki hardcore i roller coaster i to taki na sterydach. We wtorek dowiedziałem się, że mogę zabrać się z grupą reporterów właśnie w rejon walk Górskiego Karabachu, czyli Republiki Arcach. Nazwa zależy od granicy, za której mówimy o tym rejonie. Od strony Armenii jest to oczywiście Republika Arcach, a z Azerbejdżanu Górski Karabach. Być może więc następną audycję zacznę od słów Tu Radio Jerewań. Starsi słuchacze doskonale pamiętają kawały związane z tą wyimaginowaną rozgłośnią. Swego czasu były one naprawdę bardzo zabawne. To było typu tu Radio Jerewań, tu Radio Jerewań. Nie jest prawdą, że samochody tylko rowery i nie rozdają, a kradną. To oczywiście dowcip jeszcze z zamierzchłych czasów, coś typu Wąchock. Nasz Wąchock. Wróćmy jednak do tematu. Gdy tylko zadzwonił telefon pewnego dnia z informacją, że jest wyjazd. I to już teraz 6 grudnia. Wpadłem oczywiście w euforię. Trochę ona opadła, gdy zobaczyłem ogrom dokumentów, które muszę wypełnić. Wszystkie w języku rosyjskim i cyrylicą. Prośby o pozwolenie, akredytację do ministerstw kilku państw. Najgorzej było oczywiście z Armenią. Kilka razy mi odmawiali, bo brak podpisu, pieczątki, podpisu redakcji. Jadę oficjalnie jako reporter dziennika Trybuna, więc oczywiście chcieli pieczątki, wszelkie możliwe pieczęcie, to jest najważniejsze w państwach postsowieckich. Ponieważ mieszkam jakieś 130 kilometrów od Warszawy i tym samym od siedziby redakcji, musiałbym tam pojechać. Ale nawet gdybym pojechał, też by to nic nie dało, bo w siedzibie redakcji również nikogo nie było. Wszyscy pracują online, składają numer i zamykają. Wpadłem, może nie w panikę, ale lekko się podłamałem, że już nic z tego nie wyjdzie. A naprawdę bardzo, bardzo zależało mi na tym wyjeździe.
W końcu w porozumieniu z naczelnym napisaliśmy, że z powodu pandemii redakcja jest nieczynna, pracujemy zdalnie i nikt z nas nie ma dostępu do pieczątek i możliwości podpisania, ręcznego podpisania odpowiednich dokumentów. Przez 3 doby zdobywałem niezbędne zaświadczenia, stając na głowie i tak przepychając się z ormiańskim ministerstwem. Ale mimo tego wciąż przychodziły te odmowy albo odsyłali mnie na jakieś inne strony po inne dokumenty, gdzie również wymagali pieczątek. Zarówno Armenia, jak i Republika Arcach. Wszystkie inne państwa wyraziły zgodę, nie było problemu. Blokowały mnie jedynie te komplikacje z Jerewania. Gdy już myślałem, że jest pozamiatane i nigdzie nie pojadę, ponownie dzwonek telefonu, znowu od organizatorów. Usłyszałem, że już wszystko załatwione i mam nawet bilet, który natychmiast przesłali mi pocztą, mailem. Ale ulga. A jednocześnie pęd pakowania i organizacji niezbędnych do wyjazdu rzeczy. Coś muszę mieć ze sobą i coś muszę kupić, bo nie wszystko mam w domu pod ręką. Dzisiaj jest piątek, pojutrze wylatuję. Najpierw Mińsk, przesiadka i już potem prosto do Jerewania. Wciąż jeszcze nie jestem w pełni spakowany i wciąż nie kupiłem wszystkich potrzebnych mi rzeczy. Ale jeszcze zdążę, jeszcze mam czas. Dzisiaj i jutro sobota. Najważniejszy jest oczywiście dyktafon, zeszyt, długopis, tablet i papierosy. Akurat to mam. Więc jadę. Jadę w zapomniany, sporny rejon, o którym nie ma nic, w którym nie ma nic wartościowego, żadnych złóż mineralnych, ziemi uprawnej. To obszar górski, kamienny, więc wojna wydaje się irracjonalna. Może dlatego właśnie świat specjalnie nie relacjonuje tego konfliktu, ponieważ no, tam nie ma jakichś światowych agencji. Świat traktuje to jako konflikt lokalny, a niestety dla mieszkańców jest to wojna i to wojna okrutna, jedna z najbardziej perfidnych w swojej formie.
Wojna, w której wciąż strony używają min przeciwpiechotnych. Wciąż w użytku jest broń, która została już zakazana i oficjalnie wycofana z użytku przez większość państw świata. Nie będę teraz opowiadał, co wiem o tym konflikcie, bo wiem to z lektury przeczytanej w Polsce. I być może na miejscu to wszystko zweryfikuję i zobaczę zupełnie coś co innego niż to, czego się tutaj naczytałem i będę musiał to odszczekiwać. Więc o tym nie gadamy. Będzie to też kolejny mój sprawdzian po dawnej Jugosławii i Kosowie, czy poradzą sobie po powrocie. Jeżdżąc w okolice czy środek konfliktu, zwykle widać, gdzie i jak wyglądają prawdziwe ludzkie problemy. Bardzo trudno jest potem wrócić do Polski i pisać o krajowych aferach, mając jeszcze przed oczami tą ludzką tragedię z wojny. A nie ma nic gorszego niż wojna. To jakby zło całego świata skumulowane na jednym małym skrawku ziemi. W każdym konflikcie jest właściwie wszystko. Od zwyrodnialców i sadystów, przez podstępnych strategów traktujących ludzi jak statystyczne dane, po mój osobisty problem, czyli alkohol i narkotyki. Jak śpiewał zespół Lubę. A na wojnie, jak na wojnie, patrony, wodka, machorka w cenie. Jest jeszcze coś. Cholernie trudno potem wrócić do tej bezpiecznej Europy, wiedząc, że zostawiam ze sobą ludzi, z którymi dopiero co rozmawiałem, że oni muszą tam zostać, tam jest ich dom, muszą zostać drżąc o życie. Świat jest zły. Wszyscy mówią, że go nie naprawię, że nikt go nie naprawi. Skąd do cholery mogą o tym wiedzieć? Może komuś się jednak uda. To, że zawsze tak było, nie oznacza, że wciąż tak musi być. Nie musimy powielać dotychczasowych schematów, zbrodni i błędów pod pozorem tak niestety jest skonstruowany świat. Wiem, jest to świetny pretekst, by uspokoić sumienie i odwrócić głowę od zbrodni tłumaczonych humanitarną interwencją. Dobra, wystarczy, bo się nakręcam. <laughs> Tyle tym razem. Trzymajcie się i trzymajcie też kciuki. Do usłyszenia. Jeśli znajdę zasięg, to usłyszymy się za tydzień, może nawet wcześniej. Chyba że niezależnie ode mnie i od okoliczności nie będę miał możliwości, żeby się połączyć, zalogować albo coś innego umożliwi mi przesłanie nagrań oraz tekstów do trybuny. Do usłyszenia niebawem, przynajmniej mam taką nadzieję. Trzymajcie się, cześć.